Jakbyś ci się oświadczył, to byś powiedziała tak czy nie?
<laughs> Czy ty mi się właśnie oświadczasz?
Nie, pytam z ciekawości.
Ale to jest oświadczanie się, Dawid.
Nie, ale bardziej byłaś...
Ale nie
Ale bardziej prezentowałabyś za tak czy za nie?
<laughs> Dawid, nie można się pytać na zapas.
Ale tak się pytałeś z ciekawości, bardziej na tak czy na nie?
<laughs> Oświadczyny na streamie.
To jest oświadczenie, się pytam bardziej...
Niespodzianka, co ty jakiś zakład przegrałeś czy coś?
Nie, nie, tak po prostu z ciekawości, tak.
Nie, tak z ciekawości po prostu, tak? Aha, dlatego rodzice przyjeżdżają dzisiaj.
Nie!
<laughs>
<laughs> Bardziej na tak czy na nie?
Nie powiem. A jak myślisz?
Aha, że bardziej na nie.
<laughs> No widzisz, to teraz zastanów się, czy dobrze mnie znasz, czy źle mnie znasz. <laughs>
Wczoraj się rozpłakałaś, więc no.
No widzisz, Dawid, widzisz, jaki na mnie masz dobry wpływ, prawda?
<laughs> Ile picia? Chcesz ile picia? A masz wodę.
Tak, jakbyś mógł drugą taką przynieść.
Dobra.
Albo truskawkową jak jest. <laughs> Czy to były oświadczyny, bo <laughs> nie jestem pewna. Jakby nie potrafię odpowiedzieć na proste pytanie. <laughs> A nie możesz tego tak prosto z mostu. Tak... Nie można prosto z mostu, wiesz, to wszystko... W takiej rzeczy wszystko trzeba na ten, na jedną kartę kładziesz. <laughs> Sięgam. Jesteś okrutny, jak tak można <laughs> powiedzieć. Ja nic nie powiedziałam. Ankieta, dobra widzowie, czekajcie, robimy pola. Zgadzamy się czy nie zgadzamy? Przyjmujemy oświadczyny. Tak, nie, niech się domyśli. <laughs>
Proszę.
O, dziękuję bardzo. Uuu, ta lepsza. Ta lepsza. To jest najlepsza. Malina cytryna. <laughs> Zobaczymy, no. <laughs> Widzę, jest na czacie. Po mojemu. <laughs> Klasyczna kobieta. Jak jest tak trudno, to już dalej nie będzie łatwiej. Uciekaj, chłopie. Nie, to jest jak ten ziom, jak ten mem, co ty kopie diamenty i tak kopie, kopie i przestaje przed diamentami, widzisz? Dawid, jak znajdziesz lepszą, wywal ją z chaty, nie jest ciebie warta. Podoba mi się to podejście, jest bardziej na tak czy na nie. Jest drogi. A co jak tego? A co jak teraz sobie życie zrujnowałam <laughs> właśnie i starą panną zostanę. Ty tak w lidze grasz w przed Dawidem? Tak, myślę, że nasze oświadczyny to dopóki diamentu nie wbijemy, to nie ma co gadać. A wczoraj spadliśmy do platyny 1. Dawid prawie do golda wpadł.
Gorzej już rodzicom powiedział, no ci będą za 4 godziny, uwaga, za 4 godziny. Po prostu pytanie na brak odpowiedzi, jakie to normalne. <laughs> Czemu bez płaczu challenge? Bo wczoraj popłakałam się i mi głupio, ale no już... Wiesz co? Taki plus, że już tyle razy płakałam na streamie, że już wszyscy się przyzwyczaili, że już mówią, on już sam płacze? O, a co się stało? Ojeju, a co się stało? Macie szota? Tego... A, znowu oglądała schronisko? A, tam. <laughs> Nawet bez diabeta i wydaje bezczelny. No. Nie była to najbardziej romantyczna rzecz Dawida i ewidentnie, no niech się domyśli, wygrywa, także myślę, że dobrze odpowiedziałam mu zgodnie z widzami. Ale jak powiedziałeś, że jego rodzice przyjeżdżają, <laughs> jak się zmieszał, no. Może coś tu jest? Bo to jest, może to jest podprogowe działanie, bo wiesz co? Dawida rodzice właśnie wczoraj albo przedwczoraj mieli rocznicę ślubu i mi przypomniał o tym i dzisiaj przyjeżdżają i wiesz gdzie jadą? Na wycieczkę z okazji rocznicy ślubu. Chymy my! Niech się cieszy, że nie głosowaliśmy na nie. <laughs> Tam ma jeszcze szansę, okej? Ludzie, za 4 godziny to nie obejrzymy tego odcinka na streamie. Obejrzymy tylko, czekaj, ja pójdę, bo jest mi tak gorąco, aż się spociłam od tego pytania. Czekajcie, pójdę po klimatyzację, bo...